Legenda o przeklętym naszyjniku królowej Bony. Dawno temu, w mrocznych czasach panowania królowej Bony, na zamku w Chęcinach rozgrywała się historia o chciwości, przekleństwie i ludzkiej tragedii. Bona, słynąca z piękna, lecz także z bezwzględnej żądzy bogactwa, rządziła żelazną ręką. Jej poddani żyli w ciągłym strachu przed nowymi podatkami i konfiskatami. Pewnego dnia królowa postanowiła urządzić wystawny bal, na który zaprosiła całą okoliczną szlachtę. Wśród gości znalazła się kobieta, która miała na sobie niezwykły naszyjnik z rubinami, przekazywany w jej rodzinie od pokoleń. Blask tych kamieni przyciągnął uwagę chciwej królowej. Kilka dni po balu Bona wezwała szlachcica i zażądała od niego naszyjnika, grożąc wysokimi podatkami. Mężczyzna był załamany. Rubiny były dla niego bezcenne, stanowiły symbol jego rodu. Jednakże wobec groźby królowej musiał oddać skarb. Zrozpaczony szlachcic w przypływie rozpaczy rzucił na naszyjnik straszliwą klątwę. Niech ten naszyjnik nigdy więcej nie przyniesie radości, niech jego blask zgaśnie, a kto go nosi, niech poniesie srogą karę. Klątwa zaczęła działać niemal natychmiast. Piękne rubiny straciły swój blask, stały się matowe, szare. Królowa była wściekła. Wezwała alchemika, by ten przywrócił naszyjnikowi dawny blask. Alchemik, znany z ciemnych praktyk, obiecał spełnić jej życzenie, ale za wysoką cenę. Wymagał ofiary młodej dziewczyny, której życiodajna krew miała odnowić kamienie. Królowa, ślepo podążając za swoją chciwością, zgodziła się na okrutny warunek. Nakazała uprowadzić piękną młodą dziewczynę i zamknąć ją w lochu. Alchemik przeprowadził swój rytuał, a naszyjnik odzyskał dawny blask. Jednakże cena była zbyt wysoka. Młoda dziewczyna zginęła, a klątwa ciążyła nad naszyjnikiem i królową. Od tamtej pory mówi się, że dusza zamordowanej dziewczyny wciąż błąka się po zamku, szukając sprawiedliwości. A naszyjnik, choć piękny, przynosi jedynie nieszczęście każdemu, kto go nosi.